Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
jedenaście po ósmej w studiu nasz poranny gość Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie ministrze, już się chyba strona rządowa po tych wyborach mniej lubi ze stroną związkową. Dlaczego? No, dlatego, że Ministerstwo Energii przestanie istnieć i takie pojawiły się głosy, że to same złe rzeczy oznacza dla górnictwa.
No, broń Boże, ja jestem absolutnie odmiennego zdania, ponieważ Ministerstwo Energii oczywiście odegrało bardzo dobrą rolę dla polskiego górnictwa w okresie poplatformowym, że tak powiem, a zwłaszcza po P S L-owskim w polskim górnictwie, no, które to e, rządy nie wykorzystały szansy, jakie stało wówczas przed polskim górnictwem, szansy wynikającej z fantastycznej koniunktury cenowej, z fantastycznej koniunktury, jeżeli chodzi o popyt na, na węgiel. PiS zaczynał w złych warunkach i to trzeba przyznać szczerze. Jako minister energii no, podjęli ci panowie wysiłek przede wszystkim dofinansowania polskiego sektora węgla kamiennego, ale też mieli szczęście, potrafili na fantastyczną koniunkturę cenową, sto pięćdziesiąt dolarów za tonę węgla energetycznego, no to to jest Eldorado, prawda?
I dlaczego już tego ministerstwa nie będzie, pana zdaniem?
No proszę pana, ja panu powiem dlaczego. Po prostu dlatego, że nie jest źle moim zdaniem, jeżeli rząd zajmuje się wydobywaniem węgla. To po pierwsze. Wydobywaniem węgla mają się zajmować firmy, które to potrafią robić i kadry, które mają do tego kompetencje. To po pierwsze. Po drugie, ja jestem z tego pokolenia, które pamięta, wprawdzie byłem wtedy sztygarem, Ministerstwo Górnictwa i Energetyki w Katowicach, wie pan, które zajmowało się polskim górnictwem i energetyką. Potem to podzielono na dwa. I proszę pana, ale to było zupełnie inne górnictwo. To było ponad pół miliona zatrudnionych, nie osiemdziesiąt tysięcy jak dzisiaj. To było dwieście milionów wydobycia, nie sześćdziesiąt jak dzisiaj. To było siedemdziesiąt osiem kopalń, nie czternaście jak dzisiaj. To jest zupełnie inna skala tego wszystkiego.
Ale wie pan też co, panie ministrze?
A poza tym, wie pan, jedna bardzo istotna kwestia moim zdaniem. To był czas, kiedy, wie pan, gospodarka polegała na kreowaniu celów przez państwo, przez rząd, czy przez partię wówczas. I oni, i cała reszta miała tylko wykonywać zadania. A dzisiaj tym kreatorem ma być rynek. I tą funkcję musi spełniać Rada Nadzorcza, musi spełniać e, zarząd spółki. A przecież te koncerny węglowe trzy, bo trzy, ale są na tyle, wie pan, skonstruowane, że potrafią przenieść na siebie i kompetencje, i za, zarządzanie. A poza tym, wie pan, jeszcze jedno zdanie na ten temat, wie pan, no, to się troszkę kłóci z obyczajami, bo nasi związkowcy zwłaszcza zakochali się w takiej formule, że są bardzo ważni i oczywiście rozmawiają tylko i wyłącznie z ministrami. No, mieli swojego ministra i swojego wzywali, no i robili z nim co chcieli, a on...
Ale wie pan co, panie ministrze, tego ministra, o którym mówimy, to rozumiem, że o ministra Tchórzewskiego chodzi, którego teraz w tym momencie, jak najbardziej szkoda, bo, ale to całej branży go szkoda, nie tylko związkowcom, też wygląda na to, że prezesom, bo ja nie pamiętam, żeby w ostatnich latach był taki minister, który by tyle ciepłych słów zbierał z, ze strony branży.
Tak, bo proszę pana, prezesi bardzo lubią, jak ich przełożony coś postanowi, bo to wtedy zdejmuje z nich, z nich od, od, odpowiedzialność. Wie pan? Oni są, byli w fantastycznej sytuacji. Minister miał małe poletko, zajmował się tylko i wyłącznie górnictwem, e, troszkę tam górnictwem węgla brunatnego. I proszę pana, wszystko kazał, no i ci byli zwolnieni z odpowiedzialności. Nie ich decyzja, minister kazał, zrobiliśmy tak, minister kazał. To jest komfortowa sytuacja dla zarządzających.
No to rzeczywiście...
Dlatego się nie dziwię, że wszystkim to pasowało, za wyjątkiem może ministra.
No to rzeczywiście tego ręcznego sterowania, o którym pan mówi, teraz nie będzie, ale zaraz pojawią się głosy, że jak nie ma takiego sterowania, to i nie ma zainteresowania branżą.
Wie pan, zainteresowanie ma wynikać z roli węgla dla polityki energetycznej państwa.
Że nie jest już to priorytetowa branża.
No nie jest priorytetowa branża, a dlatego ja też in, inne są, wie pan, jakby to powiedzieć, nie tyle cele, ale i cele, i, i narzędzia sprawowania władzy w państwie, wie pan. Rząd ma przede wszystkim kreować politykę energetyczną państwa. Rząd ma, rząd ma uchwalić ustawodawstwo, które tą politykę energetyczną będzie wspierało albo nie wspierało. Rząd ma kierować polityką fiskalną państwa, która będzie albo eliminowała, albo wspierała polski, polski węgiel. I to są narzędzia, które należą do władzy na poziomie państwa. A, a cała reszta, cała reszta kompetencji jest absolutnie do przeniesienia na dół, czyli na poziom zarządu Jastrzębskiej Spółki Węglowej, Polskiej Grupy Górniczej czy Grupy Tauron.
Czyli pan, panie ministrze, uznaje, że Jacek Sasin, który to tym dużym ministerstwem o długiej nazwie będzie kierował, to on specjalnie na górnictwie znać się nie musi.
Proszę pana, nie musi się znać, tym bardziej, że ma tam wiceministra, który się zna na górnictwo. Jest to pan minister Adam Gawęda i moim zdaniem to absolutnie wystarczy.
A to też pytanie, jacy inni ludzie będą tam powołani, bo to chyba nie tylko w tym momencie jeden wiceminister.
Panie redaktorze, proszę się nie dziwić, ale wie pan, ja w tym ministerstwie pracowałem w latach dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem i zarówno wtedy, jak i teraz w tym górnictwie prawie nigdy nie było żadnego górnika. Wie pan, ja byłem w ministerstwie sam górnikiem i ja tak prawdę powiedziawszy nie chcę być złośliwy, ale w, w rządzie PiSu to tylko, to tylko pan minister Gawęda był, był górnikiem, a poprzedni też nie byli górnikami, wie pan. Także nie szukajmy tych górników w Ministerstwie Energii, w jakichkolwiek ministerstwach centralnych, bo nie od tego jest rząd, żeby, jeszcze raz powtarzam, wydobywać węgiel. Rząd jest od tego, żeby kreować bezpieczeństwo energetyczne państwa za pomocą narzędzi legislacyjnych.
To jeszcze jedna rzecz, która się przejawia teraz w tej dyskusji o tych wszystkich obawach, bo sporo mówiono o tym w ubiegłej kadencji, że górnictwo z energetyką mają być połączone.
I co teraz?
No wie pan, i teraz są właśnie narzędzia do tego, bo wszyscy mają wspólnego szefa. Bo górnictwo i energetyka. Proszę sobie wyobrazić, że energetyka miała szefa w postaci no, ministra skarbu wcześniej, energii też, no tak, a teraz też mają wspólnego szefa.
No ale w Ministerstwie Energii też był ten wspólny szef.
Wie pan, i to szefa na, na tym samym poziomie. Wie pan, to ministerstwo, którym będzie kierował pan premier Sasin, ma w swoim zakresie kompetencje, które absolutnie przystają władzy na szczeblu państwowym, czyli kreowanie celów gospodarczych, polityka kadrowa i trzeci cel to jest polityka właścicielska, czyli konstruowanie struktury właścicielskiej, spółka akcyjna o jakimś tam udziale państwa mniejszym, większym, stuprocentowym. I to wystarcza, proszę mi wierzyć, to naprawdę wystarcza. Jeżeli jeszcze do tego wszystkiego dołożymy strukturę departamentów, które będą w tym ministerstwie, no to jest miejsce na to, żeby skonstruować departament merytorycznie za to odpowiedzialny. A jeszcze raz powtarzam, na czym mi zawsze bardzo zależało, kompetencje mają być tam, gdzie widać węgiel, skąd widać węgiel, czyli w zarządzie spółki węglowej, a najlepiej w mądrze kierowanej kopalni.
To teraz rzecz z wczoraj, panie ministrze. Czy można z tego wyciągnąć jakieś wnioski dla górnictwa? Mówię o tym, co działo się wczoraj w Krakowie, bo tam był duży protest w związku z tymi planami wygaszenia wielkiego pieca w oddziale ArcelorMittal i tutaj niektórzy kojarzą z tym, co zaraz się w górnictwie będzie działo.
No tak. No tak, wie pan, to ma związek, ponieważ ArcelorMittal jest jednym z odbiorców, dominujących odbiorców węgla koksowego, który wydobywany jest w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Dlatego nie dziwię się niepokojom wśród, wśród związkowców i załóg kopalń jastrzębskich, bo jak gdyby ubywa im rynku zbytu.
No i właśnie, jesteśmy świeżo po kampanii wyborczej, przecież ona się skończyła miesiąc temu, niecały, i tam były zapewnienia o tym, że przemysł ten duży to nigdy nie zginie. No a tutaj kilka tygodni po wyborach jest informacja o tego typu planach.
No panie redaktorze, znowu będę tłumaczył rząd, może to nie, nie za bardzo jest łatwe.
No ta, w takiej pan roli dzisiaj występuje.
No trudno, ale wie pan, ja próbuję się posługiwać logiką, a nie doktrynami, więc logika moja jest taka, że Mittal jest to, wie pan, koncern międzynarodowy z siedzibą w Luksemburgu, który ma, proszę pana, aktywa na całym świecie i nijak, że tak powiem, nie współpracuje poza, że tak powiem, dostosowywaniem się do lokalnego prawa z rządami poszczególnych państw. To samo Mittal, że tak powiem, zrobił w Czechach, to samo robi w Polsce. Ja się tylko dziwię, że ten Mittal, który ja pamiętam, kiedy wchodził do Polski, zresztą byłem przeciwnikiem tego, żeby sprzedawać im te huty. Wie pan, ten Mittal Steel, kiedy wchodził do Polski, no tak słabo rozpoznał warunki makrogospodarcze, wie pan. Tak mało się dowiedział na temat tego, co kupuje. Zresztą nawet chyba sprzedający nie wiedzieli za bardzo, co, co im sprzedają. Tu jest troszkę sarkastycznie w tym momencie, ale coś na ten temat wiem.
No, dlatego powiem tak, proszę się nie dziwić o tym, że, że to się dzieje, ponieważ polityki w zakresie przemysłu stalowego nie kreuje się na poziomie rządu, ponieważ nie ma rząd żadnego przełożenia właścicielskiego na przemysł stalowy. A tak przy okazji, wie pan, z punktu widzenia strategii państwa też to można różnie odbierać. Za chwilkę powiem to samo o węglu. Nie wiem, czy to jest źle, ale moim zdaniem jest źle. Kiedy, proszę pana, Polska, kraj, który, wie pan, kiedyś był producentem około jedenastu milionów ton stali, wie pan, czternastu milionów ton koksu w skali roku, prawda? Dzisiaj w zużyciu krajowym ma ponad siedemdziesiąt procent stali importowanej. No to jest źle.
No to z, z węglem też tutaj się pewna analogia nasuwa.
No, węgle, i dlatego mówię o węglu, wie pan, no dzisiaj już też, wie pan, ten poziom importu świadczy o tym, że w energetyce zawodowej w jednej czwartej używamy przede wszystkim węgla importowanego.
A co będzie, panie ministrze, już na koniec, jeśli zakaz palenia węglem w tych paleniskach domowych rzeczywiście wejdzie w życie w kolejnych miastach, nie tylko w Krakowie, ale słychać tak, że Racibórz tego typu krok rozważa, że w Pszczynie coraz śmielej się o tym myśli na przykład.
Dla górnictwa to nic nie znaczy, ponieważ górnictwo za mało produkuje węgla grubego, żeby mieć z tego tytułu problem. Natomiast może to zmusi władze samorządowe, które jak na razie tylko eksponują zakazy, do tego, żeby wykreować lokalne elektrociepłownie, które są najlepszym sposobem na to, żeby dostarczyć ciepło z sieci, a produkować energię cieplną w oparciu o e, niskoemisyjne źródła energii cieplnej również.
To samorządowcy narzekają, że nie ma takiego przepisu, który by...
No nie ma takiego przepisu, ale wie pan, przepisy trzeba dostosowywać do realiów. W samym Krakowie, wie pan, ja pamiętam, kiedy to się tam zaczynało, byłem wtedy między innymi w telewizji z panią premier Szydło i pytali mnie o to, co się stanie z górnictwem, bośmy przestali palić w piecach. I mówię, panowie, najpierw zacznijcie palić węglem, to, to wam spadnie emisja, przestańcie palić śmieciami. To okazało się, że miałem rację, bo dzisiaj w dymach, proszę pana, w Krakowie są przede wszystkim związki pla- plastiku. A po, ponadto doinwestowali elektrociepłownię Łęg i dzięki temu zmniejszyła się emisja na Kraków, a ciepła nie ubywa.
Choć też jest kwestia tych miejscowości jeszcze obok Krakowa.
Na pewno tak, ale to wszystko jest do rozwiązania w kategoriach technicznych, a nie politycznych.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM sto siedem i sześć F M.